Witam wszystkich bardzo serdecznie w mojej pierwszej recenzji na YouTubie. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować <clears throat> kierownicę do komputera firmy QSmart, model GT900. GT900 ze względu na to, że ona ma 900 stopni obrotu i jest to kierownica z półki cenowej tak do 500 zł. Oczywiście mówimy o nowych, jeżeli mówimy o nowych kierownicach. Od jakiegoś czasu jeżdżę sobie w grze ETS 2, czyli Euro Truck Simulator 2 i jeździłem przez miesiąc czasu na kierownicy Tracer Zonda, po czym postanowiłem zmienić kierownicę na model nieco wyższy. W planach miałem Logitecha, ale pojechałem do jednego ze sklepów lokalnych i na półce stał QSmart w cenie do 500 zł, dokładnie do 499 można było mieć kierownicę z kątem obrotu 900 stopni. Oczywiście można kupić w tym przedziale kierownice o wiele lepsze, niestety używane, na przykład takie jak Driving Force GT od Logitecha, która też ma 900 stopni. Niestety jest to przeważnie model używany. A co za tym idzie, może być po wielu przejściach taka kierownica i dlatego mój wybór padł na QSmarta GT900, Rally GT900. Kierownica jest wykonana naprawdę dobrze, jest w całości wykonana z plastiku, ale część kierownicy po lewej i po prawej stronie jest pokryta taką gumą fakturowaną, taka żeby ręce, dłonie na niej się nie ślizgały. I jest to duży plus w kwestii wykonania tej kierownicy. Naprawdę Tracer Zonda był w całości pokryty plastikiem, też fakturowanym, ale niestety no nie była aż tak wygodna. Kierownica QSmart na pewno jest w kwestii wykonania samej obręczy o wiele lepsza, ale jest to też półka cenowa o wiele wyższa. Zauważyłem też w sieci, że dużo osób narzeka na jakość sterowania tą kierownicą, ponieważ no jest ciężko odwzorować w grze ETS 2 100% tego, co pokazuje kierownica ciężarówki, a co jest na naszej kierownicy QSmart. To nie jest 100% odwzorowania skrętu kierownicy. Bardzo dużo Bawiłem się z ustawieniami martwego pola, czyli tej martwej osi i naprawdę miałem problem. Przez godzinę czy półtorej próbowałem znaleźć idealne rozwiązanie obecne, które znalazłem. Jest zadowalające. Co prawda, no troszeczkę powyżej tego obrotu już 360 się gubi, ale to jest szczegół, bo takie manewry wykonujemy przecież tylko i wyłącznie w kwestii jakiegoś zakręcania na parkingach gdzieś tam na mapie, tak? Także ogólne wrażenia są bardzo fajne. Kierownica w sumie ma 20 przycisków programowalnych, które możemy sobie dowolnie ustawiać i jest to na pewno duży, duży plus, jeżeli jeździmy sobie ciężarówką. Mamy dwie łopatki z tyłu, które służą przeważnie do zmiany biegów, aczkolwiek większość osób jeździ pewnie na automacie w grze i nie potrzebuje wachlować biegami, więc brak jakiegokolwiek lewarka do zmiany biegów nie jest minusem, bo lewarek możemy używać w grach rajdowych, a tutaj niestety no jednak chyba większość osób jeździ na skrzyniach automatycznych i nie wachluje biegami góra-dół. Dużym minusem tej kierownicy, tego zestawu są na pewno pedały, które niestety nie uchylają się pod naszą stopą, czyli uginają się w całości. Nie są takie, aby nie można ich ułożyć pod stopę sobie, więc to jest na pewno duży minus. Ale też kolejnym minusem jest sama kwestia wykonania blach, które są przykręcone do pedałów hamulca i gazu, ponieważ są zakończone no prawie że na ostro i gołą stopą to jednak troszeczkę jest niezbyt miłe uczucie, ale za to są bardzo stabilne i wytrzymałe. Na kierownicy mamy przełącznik 900 i 270 stopni. Możemy w bardzo szybki sposób zmieniać sobie ustawienia kątu obrotu kierownicy. Kierownica jest bardzo cicha, to jest jej duży plus i na pewno jeżeli ktoś chce zakupić kierownicę, która nie będzie kosztowała 1000-1500 zł, a szuka czegoś, jakiejś alternatywy, tak właśnie do kwoty 500 zł, to myślę, że w tym przedziale cenowym raczej będzie miał ciężko znaleźć coś lepszego. Jeżeli podobała Wam się recenzja, dajcie lajka, zostawcie suba, może w przyszłości pojawią się kolejne filmiki z recenzjami na moim kanale. Pozdrawiam, cześć.